Dzień dobry, witam Was dzisiaj w kolejnej bitwie wspominkowej, w następnym takim meczu wyciągniętym z archiwum. A gram ją na mapie Miasto Słońca i mam w tej bitwie upolować jak najwięcej pelotek. Zagrywam tutaj dość nietypowo, bo będę jechał po plaży. No, szukałem wtedy różnych rozwiązań na tej mapie. To były czasy, kiedy grało się tutaj pierwsze bitwy, dość niedługo po wprowadzeniu tej mapy do gry, więc szukałem sobie najlepszych sposobów na granie, a wybrałem tą część dlatego, że tutaj najłatwiej jest dostać się w okolice respa czerwonych. No i tam spodziewam się te pelotki znaleźć. Do mojego zadania one są po prostu niezbędne. Zadanie jest na ukończeniu, więc ich nie musi być dużo. A ile dokładnie, to już nie pamiętam. W każdym razie jakieś trzeba będzie upolować. No, przy punkcie C, gdzie ja jestem najbliżej, jest dwóch naszych, wjeżdżają na ten punkt, przejmują go, tracimy punkt B. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja na punkcie A. Jest tam całkiem sporo naszych, powinni byli sobie poradzić, a ja konsekwentnie gram swoje, egoistycznie jadę na respa. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Tu jest podświetlony ciężki czołg. Coś się urodziło na respie. Podjadę sobie tam z boczku. Może mnie nie zauważą, może uda się swoją grę pograć. Zobaczymy. Są tutaj takie dość wygodne podwyższenia. Będzie się można prawdopodobnie chować za tymi nasypami. No dalej się już chyba podjechać nie da. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Pierwszy pojazd M18 dostał uszkodzenia, no i wykończony. Tylko że to był M56, nieważne, ważne, że frag się przyjął. Jest M51, po zielonym jest Tygrys H1.
Tylko czy zdążę przeładować? No nie udało się. I jest w końcu wyświetlona pelotka M16. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Straciła osłonę, ochronę. Zdjęta gąsienica z napędu. Próbuję coś podziałać z KM-ami. Weszło krytyczne. Został chyba tylko jeden załogant. I jeszcze jedno przeładowanie. No i w końcu ten potrzebny mi frag zrobiony. A pokazał się też M51, który zniszczyłem i w tym momencie raczej powinienem się już stąd ewakuować. Czerwoni za chwilę dostaną wścieklizny. Ja straciłem jednego załoganta, a jako drużyna straciliśmy dwa punkty. Też punkt C, czyli z mojej strony. Było tam przez chwilę podświetlenie na minimapie. Czerwony przejechał w stronę naszego respa. No i chyba w tym momencie zginął. To prawdopodobnie była Pantera D, a ja wracam na kapa. Będę próbował go przejąć z powrotem, o ile mi to się uda. Nie będzie tutaj zbyt wielu przeciwników. Podświetleń nie ma, więc nie wiem, co się dzieje. Za to po mojej lewej stronie jest wyświetlony ciężar Tygrys H1 ustawiony bokiem, no i zniszczony. Na respie świeci się pelotka. No, byłoby do mojego zadania dobrze ją zniszczyć, ale też z przodu jest średni pojazd, no i trzeba chociaż zbić punkt. Pelotka musi poczekać. Przy punkcie A jest tylko trzech naszych graczy, wcale nie jest pewne, czy uda im się o ten punkt obronić, dlatego chociaż zbiję punkt C i pojadę w stronę naszego respa, bo tam na wyjeździe już jest trzech czerwonych i oni są gotowi zablokować naszych, a ja wtedy nie będę miał wsparcia, będę musiał sobie radzić sam z grą na tej stronie. Wyświetlony Tygrys H1. Trafienie bez żadnych większych istotnych uszkodzeń. Teraz po przeładowaniu strzał. Niepotrzebny, bo już drużynowy Tygrysa zniszczył. Mogę w tej chwili wracać na punkt.
Ale że ciągle mamy przewagę w przejętych tych punktach, jadę jeszcze w stronę respa, bo byłem przekonany, że tutaj są jeszcze jacyś czerwoni. Nie widziałem, żeby zginęli, albo mi Gaijin po prostu tego nie pokazał, bo nie ma ich tutaj nigdzie, więc teraz już nie ma co czekać. Wracam na punkt, tracimy A, więc te C będzie nam potrzebne. Jest przy tym kapie jeden z naszych, a na dystansie zatrzymany Tygrys H1, uszkodzona przekładnia, przygotowany strzał w weak spota, Tygrys H1 zniszczony. No i ciekawe, czy jeszcze jest tam ta pelotka, gdzie ona się podziała. Przejmujemy punkt C. Tracimy pojazdy przy punkcie A. No z jednej strony to nawet dobrze, bo wiadomo, że oni są po drugiej stronie mapy. Ta część jest bezpieczna. Trochę naszych graczy jest na środku, więc szykuje się wygrana. Zginął ciężar, Tygrys E. No i tutaj świeci się przede mną pelotka. Dojeżdża do niej nasz średniak. Zobaczymy, czy zniszczy ją, czy nie. W zasadzie to powinienem jechać, ale że był do wzięcia bombowiec, warto było z tego skorzystać. No jak widać, nie zdążyłbym nawet oddać strzału w kierunku tej pelotki. Dobrze, że się zdecydowałem na samolot Shackleton. Dużo bomb do zrzucenia jest na respie. Jedna pelotka, część bomb właśnie na nią wyrzucam. Resztę na pojazdy na środku mapy. Przejmują one w tej chwili punkt B. Nie udało mi się wyrzucić wszystkich bomb, ale jakieś tam trafienie weszło. No i niestety tracimy punkt B. Miałem tu podświetlenie na niszczycielu. No niestety nie udało się trafić, żadnej szkody nie zrobiłem. A że miałem straconego załoganta, w tej chwili go uzupełniam. Trochę niefrasobliwie sobie stoję, bo tutaj od lewej strony, od respa, gdyby teraz cokolwiek wyjechało, to oczywiście zginąłbym natychmiast.
No tak, zrobione 8 fragów, nasi wjeżdżają na punkt A, więc odzyskujemy przewagę w punktach, a ja jadę na środek, bo tam byli czerwoni i jeszcze coś sobie pograć. Jest tutaj Tygrys 2P, tylko podświetlenie w jego stronę mam bardzo słabe. Tutaj rykoszet po wieży. No, próbuję coś namierzyć, tylko że widać praktycznie tylko górę tej wieży. Tutaj jeszcze strzał znowu nieudany. Tygrys 2P zginął, a ja dostałem od lewej strony właśnie od respa strzała od Tygrysa E. Mam pożar, mam duże uszkodzenia, straciłem załogantów. Próbuję się ustawiać, włączam naprawiarkę. No ale niestety kąty mi też w niczym tutaj nie pomogły. Za blisko był ten tygrys, nie miał żadnego problemu, żeby mi mojego tygrysa rozwalić. No ale przejmujemy ostatni punkt. Za chwilę powinniśmy tracić C, na którym się ten tygrys E za chwilę pojawi. No ale to już nie ma znaczenia. Teraz już nawet kataklizm nie jest nam w stanie zwycięstwa odebrać. Jadę jeszcze na koniec Tygrysem E, no żeby tą bitwę jakoś tam dojechać. A sam filmik pokazuję, dlatego że to zagranie z jazdą na respa po plaży okazało się być całkiem niegłupie. Udało się coś fajnie pograć. Szkoda tylko, że czerwoni szybko zorientowali się, jak to się gra i w tej chwili tamtędy jazda już nie ma większego sensu, bo się bardzo szybko traci czołg. A z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!